Także witam was w kolejnym odcinku z oczywiście MFG. No i co? Dzisiaj odcinek z koszenia łąki. Akurat Jowo łąkę kosimy. Dzisiaj Zetor już w opór od rana. Czekaj, trzeba uruchomić kosiarkę. Dzisiaj Zetor już kosimy od rana. Także no. No i to jest kurde super akcja, no bo łąki to niedługo już będziemy kosić te. No i co tu się stało z jęczmieniem? Jęczmień niestety tak ciężko, bo kupiłem sobie jęczmień, co nie? Na bazarku tam był, znaczy na bazarku, no na rynku i gość się powiedział, ja go się nie pytałem, kiedy można siać i on mi nie powiedział, że to jest ozimy. No i ja to zasiałem na wiosnę, a tu się okazuje, że to jest jęczmień ozimy i trzeba go siać po żniwach. No i ja go nie zasiałem na wiosnę i tu nic z tego nie będzie, co nie? No i jak z tego nic nie będzie, no to wiadomo. No i odchodzą nam dwa pola, ale na szczęście kupiłem kolejne pole. Tam jest takie z żytem wielkie pole kupiłem. No i będziemy tam robić. Tam będziemy musieli to obrabiać. No i tak to wszędzie rosną zboża, kosiarka trzeci sezon robi. I no, w następnym sezonie chciałbym już nową, bo jeszcze jakąś łąkę planuję dokupić. I chciałbym jakąś nową kosiarkę już. Bo kosiarka to naprawdę stara już jest. Ile lat to ma, to... No i ogólnie odcineczek to jest, dzisiaj mamy chyba poniedziałek i o, chyba poniedziałek. Ja nawet nie wiem, który dzisiaj dzień. No i ten, no i skosimy łąkę, wystawimy esioka na sprzedaż na aukcję. No i co? No i rozstanie z esiokiem. On był od piątego odcinka u mnie. No ale co, no na coś przyjdzie kolej kiedyś. No ale tam już przerobił swoje u mnie. Nie napisaliście mi ceny, ale to nic, ja już wiem za ile go sprzedam, za 4000. Czekaj, 4000? I o, 4000. 4000 mu dam.
Dobra, skoszone. 4000 im dam za niego. No i mam nadzieję, że tam się zgodzą do negocjacji oczywiście. 4000 dobra cena, widzowie. I jeżeli chodzi o takiego esioka, no to tam patrzyłem mniej więcej 4000 ludzie sobie cenią. Esioczka. Także no. Po co ja tu pojechałem, jak mogłem jechać tam za stodoła? Yeah. Dobra, se porżnę trochę po szosie, to się nic nie stanie. I zaraz wystawimy na aukcję, pokażę wam nowe pole. Pojadę motorynką wam pokazać pole nowe. No i tyle będzie. O kurde, przygrzałem, o Jezu. No i widzicie, maszyny rozpakowałem. Maszyny rozpakowałem. Maszyny rozpakowane są. Także no. No i tak, esioka na aukcję. No to esiok stoi w oborze najprawdopodobniej, ale w oborze stoi 60. Czyli trzeba 60 wyprowadzić stąd. Także ja ją sobie tu postawię, bo ona ma tu swoje miejsce. Dobra. Lecimy. Niedługo, a może nawet na przyszły odcinek odpalamy C328. Po tym długim czasie. Odpalił. Nie musiałem wychodzić. Dobra. Bo dzisiaj chodził, co nie? Także no. Wystawię go tu przed bramę, żeby widzieli. Niech se tak stoi i zrobimy zdjęcia. Pykniemy takie. Takie. Jakieś od tyłu może. No i od spodu. Dobra. Pyknięte i od spodu jeszcze z tej strony. Dobra. No i co? Możemy się na tym odcinku pożegnać z Esiokiem. Nie wiem, czy na następnym, może jeszcze na następnym będzie stał odcinku. Chociaż nie wiem, bo naprawdę już tu był sąsiad taki, stamtąd był, się pytał o niego, czy będzie na sprzedaż, no to wystawiam na aukcję. On mówi, że 3500 może mi dać za niego. Nie wiem, widzowie, ocencie sami. No tutaj zamykamy już tą oborę, bo naprawdę ciekawe, Ursusem powinienem wjechać tam, dobra. No i teraz przejadę się wam pole pokazać. O, ogarnę. Dobra. Jedziemy motorynko. Przy okazji może jakieś triki się porobi. O.
Ty, bo muszę podepchnąć, bo utknęła. To jest silnik 7,5 konia, co nie? Chyba tyle. Dobra, przejedziemy się drogą, przecież nie będę jechał tym. Fajna motorynka, dobra, i rura. Dobra, jak jadę motorynką, to nikt mi nie podskoczy na takim bizonie. Dobra, rura. Daleko nie mam, co nie? Także na pole. Także no właśnie ja szukam pól, żebym nie miał daleko, bo jak ja mam bizonem przejechać powiedzmy z 10 km na pole, to ja dziękuję za taką robotę. Jeszcze wielkie. Nie chcę stojku. Dobra. No i to żytko.